Cześć, cześć, Auryczny Tarot i aura tygodnia od szóstego do dwunastego kwietnia. Przy okazji świąt przesyłam Wam moc pozytywnej energii, takiej wskrzeszającej, odbudowującej, czasami może oczyszczającej. To czytanie w tym tygodniu również może nieco bardziej natchnione, może trochę inne, w innej formie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszam wszystkich do uczestniczenia w życiu kanału w postaci pozostawianych przez Was komentarzy, za które już dzisiaj również serdecznie wszystkim dziękuję. Tym z Was, którzy zawsze chętnie udzielają się na kanale i, i pokazują swoją obecność. To bardzo miłe, bardzo budujące i również dające mnie ten akcent, że chcecie oglądać filmy, że jesteście chętni, aby tutaj bywać. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji, dzięki temu będziecie wiedzieć, co się dzieje na kanale. Wszystkim przesyłam moc emocji, pozytywnych przede wszystkim. I jak widzicie, dzisiaj tło trochę wodniste, takie trochę emocjonalne, ale ono specjalnie jest takie, żebyśmy bardziej myśleli nie o tych akcentach ludowych, ale bardziej o sobie, abyśmy skoncentrowali się na tym, co dla nas ważne, tak naprawdę, tak realnie. Abyśmy odrzucili może to, co dzisiaj świat pokazuje, że powinno być traktowane ma- bardziej z dystansem, a pewne sprawy, które dopiero dziś zauważamy, powinny być zawsze na pierwszym miejscu. Dlatego w tym okresie świątecznym pozwólcie sobie na odrobinę kontemplacji, czasami może medytacji, puszczenia nawet bardzo dobrej muzyki, która, jak wiecie, łagodzi obyczaje i wprawia pozytywny ruch tych cząsteczek radości, które wokół nas wirują. To jest bardzo ważne. Pamiętajcie, że wiosenna przemiana, poza samym faktem obchodzenia świąt, jest takim naturalnym, biologicznym naszym rytmem. Stąd dzisiaj to tło, które widzicie, takie oczyszczające, takie emocjonalne, wodniste. Bo nic lepszego niż woda nie stanowi naszego naturalnego środowiska. My jesteśmy wodą. Musimy o tym pamiętać, bo tak jak kropla czysta pokazuje swe przeźrocze, tak i my powinniśmy być klarowni i natchnieni pozytywną, mocną, nawilżoną energią radości, chęci dzielenia się nią i tych wszystkich pozytywnych aspektów, które możemy nieść dalej. Skupiania się na tych plusach, nie na minusach. Oczyszczania siebie każdego może dnia z tego, co nam nie służy. Choćby czasami przez łzy, choćby czasami przez poczucie niemocy. Ale pamiętajcie, że wszyscy jesteśmy dziećmi planety, wszyscy jesteśmy tą samą kroplą wody. Zachęcam Was do tych przemyśleń, które z pewnością nie są nowe dla Was, ale może dzięki temu, że właśnie nastał taki czas, mamy okazję do tego, żeby zajrzeć trochę głębiej w naszą wrażliwość. W tym tygodniu przed Wami czytanie związane z przesłaniami. Przesłanie Oracle i od aniołów, takie, którym pokażę Wam, co w tym tygodniu będzie ważne, na co powinniście zwrócić swoją szczególną uwagę. Przesyłam Wam moc pozytywnej energii, przesyłam Wam aurę wzmocnienia i aurę ochronną, abyście czuli ochronę swoich aniołów, abyście czuli ochronę sił wyższych, abyście patrzyli bardziej głęboko w kosmos i współbrzmieli z Matką Naturą. To bardzo ważne. Wspierajcie siebie nawzajem, bo to jest najważniejsze. To jest ta kula energetyczna, która nas ciągnie do góry, aby było lepiej. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, przesyłam Wam moc pozytywnej i ochronnej aury. I nie zwlekając, przechodzimy do czytań. I zobaczmy, co u Was, drogie raki, w tygodniu od szóstego do dwunastego kwietnia. Jakie wyzwanie dla raków? Wyzwanie dla raków na ten tydzień. Co stanowi wyzwanie dla Was, drogie raki? Co stanowi wyzwanie dla Was, drogie raki? Co jest przeszkodą? I jaka jest rada dla Was w tym tygodniu? Dla Was akcent tego tygodnia stanowi nowa droga, bycie przewodnikiem lub przewodzenie sobie, a także odnowienie. Wyzwanie dla Was, jakie stawia ten tydzień, to pewne przebaczenie, pozbycie się wyrzutów sumienia albo poczucia winy. To może oznaczać odświeżone kontakty, powrót dawnych osób do Waszego życia, tych, którym należy wybaczyć, albo zrobienie po prostu rachunku sumienia. Może będziecie się musieli zdobyć na taki wysiłek, jeżeli nie przyjdzie Wam to łatwo. Być może będą to osoby lub sytuacje, które Wam będą chciały wybaczyć i rozpocząć nową zupełnie drogę. A więc wyzwaniem dla Was w tym tygodniu może być uzdrowienie pewnych relacji, pewnego sposobu patrzenia na, a także odnoszenia się wobec pewnych prawd. Może nie jesteście pogodzeni z czymś, a może potrzebujecie wybaczyć lub aby Wam było wybaczone. A więc ten tydzień będzie właśnie taki, uzdrawiający. To jest wyzwanie, aby się uzdrowiło, aby było to możliwe. To magiczny eliksir, który daje życie. To taka życiodajna siła tego, co pozytywne, bo odrzucenie pewnych ciężarów, które trzymamy w sobie usilnie, czasami tak nas dociąża, że nie pozwala ruszyć dalej, nie pozwala nam patrzeć w pozytywną dla nas stronę. Ten tydzień może jest właśnie takim oczyszczeniem, o którym i ja wspomniałam Wam na początku w czytaniu intro. I ta karta również zachęca Was do tego, żebyście podjęli czasem może żmudną, ale jakże kojącą podróż. Przeszkodą dla Was w tym tygodniu, aby to zrealizować, może być próba powstania, próba znalezienia tej wiary w sobie i wiary w innych. To może być dla Was trudność w pokonaniu tych stereotypów. To może być trudność w przełamaniu pewnych złości, takich nawet czasami drażniących Was samych, ale jednak nadal Waszych, takich trochę nierozłącznych. A tu karta mówi: oddziel, przejdź do następnego rozdziału. Poczuj tą energię jutra, poczuj energię uwolnienia, oswobodzenia się z tych wszystkich niepotrzebnych, krępujących Twoje ruchy łańcuchów. Radą dla, dla, radą dla Ciebie, raku, jest: zatrzymaj się, oceń sytuację, bądź cierpliwy, wykaż cierpliwość do siebie, wykaż cierpliwość do tych innych, którzy mogą nie rozumieć Twojego procesu przemiany. Ale nie ulegaj temu, co, od czego już odchodzisz. Zastanów się, czego najbardziej chcesz, co Ci daje powietrze, co Ci daje szczęście. Oceń swoje zaangażowanie w pragnienia, którym stawiasz czoła. A więc nic innego, tylko bądźcie zaangażowani w tym tygodniu w przemianę, w oczyszczenie, w tą odnowę, słuchajcie. To jest bardzo ważne, raki, aby odejść, opuścić czasami to miejsce, które już zostało wyjedzone, które już nie służy niczemu, nie daje, nie karmi. Odejdźcie od tego, odwróćcie się z lekkością, z łatwością i energią ciepłego, świeżego powietrza. Co chcą Wam jeszcze anioły powiedzieć? Zobaczmy, jakie przesłanie od aniołów na ten tydzień dla raków. Raki i przesłanie anielskie dla Was. A więc zobaczcie, jasność, klarowność, przejrzystość, tak jak ta woda. Anielska mądrość przypomina Ci, że wiecznie zajęty, wzburzony i niespokojny umysł jest chory, natomiast umysł wyciszony i jasny jest umysłem boskim. Pozwól, by mądrość Twojego serca promieniowała na zewnątrz i usuwała zbędne trajkotanie Twojego umysłu. Twój anioł poddaje Ci tę kwestię pod rozwagę, czekając, by pomóc Ci w jej rozwiązaniu. Usiądź w ciszy, aby poczuć wewnętrzny spokój. Pozwoli Ci to rozjaśnić każdy obszar Twojego życia czystym i jasnym światłem. W tym świetle anioły ukażą Ci nową drogę życia. Ujrzysz wszystko w innym świetle i będziesz podejmować decyzje na podstawie siły i oświecenia. Mój umysł jest wyciszony, spokojny i jasny. I pogodzony, słuchajcie.
Ku przebaczeniu i odrzuceniu tego, co toksyczne. Tego Wam życzę, raki, w tym tygodniu, abyście nie trzymały się rzeczy, które nie służą, abyście puściły wolno te zaprzeszłe emocje i te, które być może są podsycane akcentem złości. Odrzućcie to. Wybierzcie nawodnienie, wybierzcie jasność, powietrze, przestrzeń. Ona da Wam tą świeżą perspektywę i przede wszystkim natchnienie. Uwierzcie w to i działajcie. I nie oglądajcie się za siebie i nie trzymajcie się kurczowo tego, co toksyczne. Ochronnej aury tego tygodnia, drogie raki, Wam życzę. Do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam. Zapraszam, lwy.